Okay.
Ja nie mam tego jak przyczepić. Jak widzicie, warunki są um, ciężkie. Nie no, żartuję. Piękny teren, naprawdę niesamowita, niesamowite towarzystwo, nie tylko tutaj po mojej lewej stronie, ale również, jak zapewne słyszycie, po prawej. Piękny widok na miasto. To jest restauracja całkiem, całkiem nowa, całkiem nowa.
Nowa.
Fajne miejsce, bardzo serdecznie Was tutaj zapraszamy, ale nie przyszedłem tutaj rozmawiać o tym, a przyszedłem rozmawiać z moim gościem, albo czy to ja goszczę u Ciebie, Przemek Grajny. Cześć.
Witam serdecznie, cześć.
Przemek jest stand-uperem, ale Przemek, czytałem o Tobie różne rzeczy w necie i tam straszna papka jest, powiem Ci, tak wiesz, że człowiek wielu talentów, cały czas Ci tak słodzą i tak dalej. Kim, jak byś się sam opisał, kim jesteś?
Znaczy, to co czytałeś, to akurat sam wymyśliłem, Człowiek Wielu Talentów.
Okej, okej.
To jest moja autorska po prostu. E, to jest taki akapit, który stworzyłem na własne potrzeby, jakby na potrzeby promocji własnego wizerunku, własnych wydarzeń.
Mhm. Czyli y, uważasz, że byłbyś tym Ryanem Goslingiem, gdybyś, gdyby wszystko pykło?
Tak. Gdyby parę rzeczy w moim życiu poszło inaczej, to z pewnością bym się stał.
Okej, dobrze.
E, gdyby też mi broda rosła, e, nasz, niestety nie rośnie. E, kim jestem? No, zajmuję się wieloma rzeczami. Jedną z tych rzeczy jest stand-up na pewno i to jest gdzieś, co poszedłem dość mocno, e, głównie lokalnie i od czterech lat się w tym realizuję. E, staram się tutaj angażować e, zachodnią Małopolskę. E, no, to jest też tak, że to był taki teren, gdzie nic się nie działo stand-upowo, komediowo, bo gdzieś te inne regiony Polski się rozwijały. Kraków, Warszawa, Śląsk, tam to wszystko jakby trwało, tutaj nie było nic, więc ja jak z racji tego, że sam pochodzę ze Suchej Beskidzkiej, z okolic, uznałem, że coś tutaj warto zrobić, no i tak to się gdzieś kręci, jest kilka lokali, gdzie organizujemy cyklicznie, więc, więc bardzo fajnie. Jest duże zainteresowanie, ludziom się podoba, więc...
Ale jesteś takim y, bardziej, bym powiedział, bo jesteś stand-uperem oczywiście i to świetnym, bo, bo, bo podsłuchiwałem cię już kilka razy, ale jesteś też organizatorem, bo ty to wszystko jakby ogarniasz. Czy ty wyszukujesz tych ludzi ze stand-upu, ze świata stand-upu, czy się znacie po prostu?
Częściowo się znamy z racji tego, że jakby ja nie tylko organizuję, ale też staram się występować, bo różne są drogi rozwoju w tej, w tej branży. Można po prostu samemu próbować występować bez organizacji. Ja poszedłem bardziej w organizację, bo gdzieś też yy, powiedzmy, że jestem w tym dobry, radzę sobie, ogarniam tematy yy, i dzięki temu mogę to łączyć. Dzięki, też, dzięki temu, że też to organizuję, jakby prowadzę wydarzenia, czasami uda się wystąpić jako support, gdzieś się, że tak powiem, wkręcę i jest szerszy wachlarz jakby możliwości, bo gdybym nie organizował, nie miał żadnych sal, e, że tak powiem, w których organizuję regularnie, no to musiałbym w inny sposób to, w inny sposób promować. Gdzieś tam na YouTubie, gdzieś kogoś, że tak powiem, łapać znajomości, a tak to po prostu jakby siłą rozpędu, siłą rozpędu sam się pokazuje. Więc, więc to jest taka droga, nie?
Mówiłeś, że to jest twój pierwszy wywiad, ale chyba się nie stresujesz.
Nie, absolutnie. Ja, Ja się w ogóle nie stresuję, ja się tylko stresuję, jak żona do mnie dzwoni.
Czyli już żona, bo opisywałeś siebie jako narzeczony, tak? Młody narzeczony.
Tak, muszę to zaktualizować, to już, już żona, bo to jest jednak duży przeskok narzeczeństwa.
Okej, okej. Tak, jest zasadniczy.
Tak.
Narzeczeństwo może sobie trwać i trwać, natomiast małżeństwo, no to już tylko może się skończyć.
Tak. Tak, to są już poważne rzeczy, to już nie ma żartów.
<laughs> Tak, dokładnie.
Ja się z tego śmieję na scenie, ale to nie są śmieszne rzeczy, nie? Także...
No właśnie, ale często poruszasz, właśnie cały czas o to pytam wielu stand-uperów, jak to jest być zabawnym w Polsce, bo to jest z jednej strony i proste, bo jest mnóstwo rzeczy, z których można się śmiać, a z drugiej strony jest takie lekkie ryzyko, że ktoś ci może, no komuś może się nie spodobać ten humor.
Tak, jest tak często, dlatego yy, dzięki temu, że jakby są te występy i gdzieś zdobywa się doświadczenie, yy, łapiemy wyczucie. Yy, wiemy, na co sobie można pozwolić, na co nie. Ja też jakby nie mam problemu z żadną, jakby z żadnym sektorem komedii, w sensie ja mogę żartować ze wszystkiego, to nie, ja nie mam z niczym problemu, czy to polityka, czy religia. Natomiast osobiście takich tematów nie poruszam, bo gdzieś ich po prostu nie czuję, nie? E, nie czuję. Natomiast wiem, że Polacy też mają, mają dużo do nadrobienia w tej kwestii, bo nie, zwłaszcza jak się występuje w miejscowościach, gdzie jakby tego stand-upu nie było i wiele osób jest na przykład pierwszy raz, no to stykamy się czasami z taką ścianą, że, że tych ludzi to nie do końca przekonuje. E, gdzieś się, plus alkohol, oni się potem wycofują i ten wieczór tak po prostu, że tak powiem, siada trochę atmosfera.
Plus alkohol.
E, no w Stanach to jest zupełnie w ogóle inny poziom, nie? Tam, tam po prostu ludzie mają kompletnie stuprocentowy dystans do, do tego, co ich otacza. E, ale no mówię, rozwijamy się, działamy i, i, i gdzieś to się poprawia. Zainteresowanie jest, więc te tematy też się przełamują, e, więc myślę, że idziemy w dobrym kierunku.
A dzisiaj w, w restauracji Supernowa?
Całkiem nowa.
Całkiem nowa. Całkiem nowa. Polecamy to miejsce, <laughs> świetna nazwa. W restauracji występuje Michał Pałubski, ale to yy, przecież były kabareciarz. Nie macie z tym jakby problemu?
Nie, jest, jest parę osób, które przeszły z kabaretu do stand-upu.
Mhm.
E, Michał Pałubski akurat jest przykładem e, osoby, której to poszło bardzo dobrze, sprawdza się w tej roli, on jest osobą taką żywiołową, sceniczną, bardzo się dobrze porusza po scenie, e, wpasował się w te klimaty. E, kabareciarzem nie będę wymieniał z nazwiska, ale no nie wszystkim to pasuje, niektórzy idą w to zaparte, e, niektórzy jakby, że tak powiem, wykorzystują tylko swoje nazwisko. Znaczy nie mówię, że to jest coś złego, tylko po prostu próbują, no bo to też jest jakaś inna forma, wiadomo, w którą stronę to idzie, oni też wyczuwają klimat, że na przykład kabaret, że tak powiem, średnia wieku się y, zwiększa, prawda, fanów kabaretu, stand-up to jest raczej domena ludzi młodych i oni jakby w tą stronę idą, jakby wyczuwając, że to jest jakby przyszłościowy, przyszłościowy temat, nie?
Mhm. Okej, oglądasz Netflixa?
Tak.
Co najbardziej lubisz?
Netflixowskie seriale. Moim ulubionym serialem, który ostatnio obejrzałem drugi raz, Peaky Blinders.
O!
To jest po prostu... Se-
Możemy sobie podać rękę.
Do, dodatkowo nie wiem, czy to było na Netflixie, ale Breaking Bad.
Mhm.
Ale Peaky Blinders to jest serial, który naprawdę uwielbiam. Jest zagrany świetnie, zresztą gra aktorska tam i, i ten vibe, który jest w serialu, jest, jest jedyny w swoim rodzaju.
Wiedźmin?
Też, chociaż słyszałem, wyszedł zwiastun trzeciego i jest już tak podobno średniej, nie? Więc
No, y, podobno, że Jaskier tam ma kogoś, um, albo ktoś jego, ale niekoniecznie kobieta, także no...
no, no, Netflix.
Denerwuje cię to?
Nie, jakby to nie, to nie jest, ja tam, ja oglądam te po prostu seriale e, dla własnej przyjemności, jakby jeśli jest coś, co mi się nie podoba, to po prostu olewam, nie? Chociaż faktycznie jest, jest parę seriali, które mocno idą w taką stronę, jakby na, na siłę coś rzucając. E, no ale mamy ten wybór, no możemy wyłączyć, oglądać coś innego, prawda? No, także, no.
To prawda. Czyli masz, masz takie podejście bardzo lajtowe, bym powiedział, bo wielu się zapala. No ja się, ja się zapalam, chociaż mimo wszystko jestem...
Słuchaj, ja, ja wychodzę z założenia, że jeśli nie mamy na coś wpływu, to nie ma się co napalać. No ja świata nie zmienię, tak? Mogę jedynie selekcjonować to, co odbieram i to robię, po prostu.
Wydaje mi się, że takie podejście powinno być częstsze.
No, też mi się tak wydaje. <laughs> Bo jeżeli nikt by nie oglądał seriali jakby takich, którym jakby się to nie podoba, tak, to, to też mi się wydaje, że producenci, nie wiem, czy tak by było, ale tak mi się wydaje, że gdzieś na pewno by wyciągnęli wnioski, nie?
Które im nie podobają się, to... Mhm.
No bo zawsze są jakieś granice, no nie da się tych granic przesuwać w nieskończoność, prawda? No gdzieś, gdzieś trafimy do jakiejś ściany w końcu.
To prawda. Powiedz mi, Przemek, jakie jest najbardziej ym, niecenzuralne, obraźliwe słowo dzisiaj?
W Polsce ogólnie?
Mhm.
Ty pisiorze.
Pisiorze, <laughs> myślisz?
<laughs> Tak mi się wydaje, w kontekście ostatnich wydarzeń tego, co się dzieje w tym kraju, to, to myślę, że tak.
<laughs> Okej. Czyli lewak zszedł już na...
Nie, le lewak to jest w ogóle pojęcie wypaczone, jakby to kiedyś było może pejoratywne, teraz to już jest tak wyświechtane, że zresztą podział lewak-prawak to jest tak, tak wszystko miękkie i, i zmienne, że, że nie ma tego co tak szufladkować, wydaje mi się, nie?
Mhm. Okej, to popatrzcie, jak, jaka dziwna konkluzja, nie? Że y, kiedyś najbardziej obraźliwym y, słowem było ty chuju, a teraz ty pisiorze, czyli jakby gradacja jest y, ujemna.
Ale widzi, tak, ale widzisz, też gradacja z tym słowem jest taka, że ty chuju to jest obraźliwe, ale ty przechuju to jest już okej.
To już <laughs> to jest już okej, to prawda.
To jest właśnie stopniowanie w języku polskim.
To jest, ale to jest piękne, nie?
No, prawda?
Bo, bo to wszystko może wybrzmieć w, tak, w zależności od kontekstu i, i, i barwy głosu, jakiej użyjesz.
Tak, w zależności od kontekstu, no. Tak.
Nie? Bo takie...
A jeszcze bardziej mi się podoba przeklinanie starszych osób, bo na przykład mój ojciec ma takie powiedzonko, przez kurwysyn baba. No to jest w ogóle połączenie, że jakbyś to chciał Anglikowi przetłumaczyć, to jest nie do przetłumaczenia.
To jest nie do przetłumaczenia, natomiast ja znam e, takie, które mój wujek często używa i to jest w dupę cara Mikołaja i na grób rodziny Rosenbergów. Takie rozbudowane historycznie i y, kształci mowę.
Rozbudowane historyczne. Kształci, no.
Nie? Bo grób rodziny Rosenbergów to już jest taka, taka troszkę łamigłówka językowa.
Łamaniec. Tak jest.
Ym, Przemek, czyli jakby nie masz wyrobionego zdania na to, co się ogólnie dzieje teraz w kraju, bo ja zawsze tak trochę w tą politykę uderzam. Um, masz wyrobione?
Znaczy mam wyrobione. Jest demolka.
Jest demolka.
Demolka. My się z tego nie pozbieramy przez kilkanaście następnych lat. Tylko no, ludzie tego nie widzą i jakby olewają to.
No właśnie, ale dlaczego?
Bo, czyli rozumiem takie tematy rządowe też.
Pewnie, że tak.
Okej, więc moje zdanie jest takie, że jeżeli buduje się społeczeństwo, no bo wiadomo, jeżeli ktoś jest u władzy osiem lat i teraz prawdopodobnie będzie następne cztery, czy tam pięć, ile tam kadencja trwa, e, buduje się społeczeństwo, które jakby nie potrafi nic samemu zrobić, dostaje wszystko za darmo, y, to rośnie pokolenie ludzi bezradnych i słabych.
Mhm.
E, I potem my, jako osoby już, które będą się starzeć, no ciężko będzie na takim społeczeństwie polegać. Bo jeżeli ktoś dostaje od małego wszystko ma, to potem ten próg tak się przesuwa, że te, ci ludzie po pierwsze będą mieli depresję, jeśli się im to zabierze, e, a po drugie nie będą potrafili nic sami zrobić.
To prawda.
A świat idzie w taką stronę, że będzie coraz gorzej. Ja myślę, że te, wydaje mi się, że złote czasy i dobrobyt powoli się kończy, no bo wiadomo, zasoby się kończą, surowce się kończą i będzie po prostu coraz więcej ludzi i te, te problemy się będą nawarstwiać i to potem kiedyś wybuchnie.
Mhm. Było takie powiedzenie kiedyś, yy, nie wiem kto je powiedział, że mój ojciec jeździł furmanką, mój syn jeździ, ja już jeździłem tam, wiesz, samochodem, a mój syn będzie jeździł Mercedesem i jakby to pokazuje, jak właśnie jesteśmy coraz słabsi, tak jak mówisz, im więcej dostajemy, tym,
Tak.
nie wiem, więcej oczekujemy od, od życia, od, od ludzi.
Tak jest, tak jest. To jest też, to, to, to jest też taki trochę dramat, że my mamy takie narzędzia, takie potężne narzędzia. E, nasi rodzice w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy jakby otworzył się wolny rynek, daliby się pokroić za Wikipedię, za Google, a my przeglądamy sześć godzin koty na internecie, nie?
Mhm. Mhm. To jest <laughs> prawda.
I narzekamy na etat, narzekamy na, na to, że nie potrafimy zarabiać, że nie potrafimy nic zrobić ciekawego, e, a spędzamy czas po prostu na głupotach. No to jest, to jest przykre. Ja sam się na tym przyłapuję coraz częściej, gdzieś staram się tym walczyć, no ale widać zresztą w młodym społeczeństwie, że ci ludzie są po prostu bezradni. No, oni
Mając do dyspozycji w ręce, w jednej dłoni całą wiedzę świata, praktycznie zebraną w tej, w tej komórce, <laughs> faktycznie oglądamy koty albo memy.
całą wiedzę, całą wiedzę świata. Oglądają memy. Ja rozumiem, wiadomo, trzeba się rozluźniać, sam mam TikToka, używam, ale jeżeli ktoś to robi nałogowo i nie wykorzystuje telefonu takiej, takiego potężnego narzędzia do niczego innego, no to jest po prostu marnotrawstwo.
Mhm. Okej, ale y, zauważyłeś może, jak to się bardzo zmienia, bo y, ja sam przeglądam memy codziennie, ale nie dlatego, żeby tam, wiesz, wypuścić powietrze nosem co jakiś czas, tylko y, po to, żeby się czegoś dowiedzieć, bo tam informacja jest szybka, jest od razu y, i jest niezakłamana.
Tak. Tak, ale to jest też niebezpieczne, bo e, coraz mniej czasu poświęcamy na weryfikację informacji, nie?
Mhm.
E, łapiemy jakiś news e, i go nie weryfikujemy kompletnie, nie? Więc to jest bardzo duża pułapka, bardzo niebezpieczne. Potem ci ludzie są zdezorientowani, bo jeżeli oni usłyszą trzy różne wersje jednej, jednej rzeczy dziennie, no to gdzieś pojawia się potem jakieś, jakaś, jakaś taka dezorientacja, nie?
Mhm.
No.
Powiedz mi, Przemek, jak się żyje w Suchej?
No znośnie. Znośnie. Nie, nie mówię, że to jest jakby y, idealne miejsce do życia, ale też nie jest najgorsze. No, to też jest tak, że ludzie tam narzekają na, na swoje miasto. No wszędzie dobrze tam, gdzie nas nie ma, prawda?
No tak.
No. Yy, ale ja mam też takie podejście, że trzeba zmieniać jakby swój kawałek podwórka, yy, nie wrzucać kamieni do innego ogródka i może gdzieś nam będzie potem w przyszłości wszystkim lepiej, nie?
Nawet może dosłownie, bo ty mieszkasz w domu prywatnym.
Yy, tak.
Czyli jesteś gościem, który po prostu kosi trawnik, tam coś naprawia przy domu i tak dalej.
Tak.
Lubisz to robić?
Dokładnie. Lubię. Lubię, bo nie ma czasu.
Ale nie ma czasu.
Ale jak to mówią, koło domu zawsze jest robota, nie? To jest...
No tak. A to jest takie, powiem ci, piękne, bo y, przez jakiś czas byłem zmuszony mieszkać w bloku, w mieszkaniu.
Mieszkałem też siedem lat w bloku. Yy, no to nie jest miejsce dla mnie, to jest...
No dla mnie również. To pod tym względem musimy się zgodzić.
Tak. Ale wszystko ma plusy, minusy, wiadomo, no to tak można było mówić i mówić, nie?
Mhm.
No.
No dobrze. Em, powiedz mi, gdzie następny występ? Co planujesz y, kolejny?
Yy, dobrze, że o to pytasz, bo tak się składa, że jutro mam występ w, w Jaworznie jako support przed Wielką Walaszczyk yy, i tam nagrywam swój materiał.
O, na YouTubeku będzie w ogóle.
Tak, więc jeśli wszystko pójdzie fajnie, będzie śmiech, będzie wyprasowana koszula, będzie fajnie wszystko, nie będzie jakiejś, jakiejś baboli, to yy, może jeszcze przez wakacje mój materiał cały pojawi się na YouTubie. Już myślę tak dłuższy, bo teraz mam szesnaście minut, na to, na, zresztą na ten materiał serdecznie zapraszam na YouTube'a. Pojawi się nowy czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut, coś, coś dłuższego, świeżego.
E, Jakbyś mógł zdradzić, o czym opowiadasz?
Yy, no głównie życie codzienne. Życie codzienne, poruszam temat małżeństwa, troszkę wracam do przeszłości, do czasów gimnazjalnych, do jakby moich takich przebojów, bo ja byłem dość takim niegrzecznym dzieckiem. Yy, gdzieś się przewija temat yy, rodziców, ale oczywiście nie tak jakoś, jakoś ostro, tylko po prostu jakby konfrontuję, nie? Mm. To, co było kiedyś, to jak to teraz widzę, yy, więc raczej takie, ja głównie poruszam takie tematy codzienne, ja jakby nie, nie wymuszam się specjalnie, nie, nie, nie tworzę jakichś, jakichś po prostu niestworzonych historii, tylko raczej tak głównie, wiesz, po prostu podkręcam rzeczywistość, jakby, o, nie robię jakby, yy, nie tworzę historii, które po prostu nie istnieją, nie?
Które nie istniały, które nigdy się nie wydarzyły.
Tak. Tak, bo ja potem się z tym nie utożsamiam, nie, nie czuję tego, bo jeżeli ja, ja coś przeżyłem, to potem mi też to łatwiej jest przenieść na scenę.
Dobrze, a powiedz mi jeszcze jakiś twój ulubiony komik, taki stand-uper, może nawet, nie wiem, z, z, ze Stanów, gdzieś tam z zewnątrz albo Polski?
Szczerze, jeśli chodzi o Stany, ja nie, nie, nie jestem za bardzo na bieżąco, jeśli chodzi o zagranicznych standuperów, natomiast jeśli chodzi o polskich, to moim ulubionym był, jest i będzie Rafał Pacześ. I to może być proste, bo to jest najpopularniejszy obecnie komik w Polsce, ale ja jakby zacząłem przygodę ze stand-upem, w ogóle pierwszy raz usłyszałem o stand-upie, oglądając jego materiał. I to jest gościu, który po prostu idealnie trafia w mój humor, bo on, wiesz, on porusza bardzo proste tematy, ale on je koloryzuje w taki sposób, że to do mnie trafia i też zawsze mi się najbardziej podoba ze wszystkich. Piotrek Zola Szulowski też bardzo jest fajny, Bartosz Zalewski.
Też, też ma fajną opinię.
No mamy tą ekipę taką, y, powiem Ci, rosną ci stand-uperzy jak grzyby po deszczu.
Rosną, rosną. To też pokazuje, że branża się rozwija. No bo wiadomo, pięć sześć lat temu stand-up to były głównie piwnice na kilkanaście, kilkadziesiąt osób. Teraz to zostało na spodek, ci najlepsi. Bo branża się rozwija, e, ludzie przychodzą, pojawiają się nowi komicy, także, także dobrze. No to jest, to jest dobry, to jest dobry wskaźnik, bo to znaczy, że rośnie konkurencja. A skoro rośnie konkurencja, rośnie jakość, prawda? Bo jakby było cały czas pięciu komików, no to jakość by się nie podnosiła, nie?
No tak, to prawda.
No.
E, Przemku, dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję również.
Em, Was, drodzy Państwo, zapraszamy do restauracji Całkiem Nowa, tak?
Całkiem nowa.
Bardzo fajne miejsce z widokiem na, e, na B P, e, znaczy na miasto, na Wadowice, super. Em, No i co? I e, do zobaczenia może na następnym Twoim występie gdzieś w okolicy.
Tak jest, zapraszam serdecznie, zapraszam na mój fanpage, tam wszystkie wydarzenia na bieżąco.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.